Cześć. Jak udało mi się ustalić, moja chłodnica to szrot. W związku z tym trzeba wymienić chłodnicę na nową. No to pokażę Wam, jak mi to zeszło. Co ciekawe, w tamtym pudełku jest chłodnica. To jest chłodnica, którą kupiłem w zeszłym roku. I wrzuciłem ją w takiej formie za drzwi w pracy i tak sobie leżała tam. I nie mam bladego pojęcia, czy ona w ogóle pasuje, czy to jest to, co przyszło w pudełku. Nie wiem, wydałem hajs i tak to zostawiłem po prostu, absolutnie nie ruszając. W związku z tym otwieram, bo muszę <laughs> zobaczyć, co to w ogóle jest. No dobra, na pierwszy rzut oka tak wygląda chłodnica. Kształt pi razy drzwi ten, co potrzebuję. Wejścia we właściwych miejscach. Jest też tutaj ta chłodniczka do płynu ze skrzyni biegów. Także wszystko działa. No ładna jest, coś przez nią widać, na pewno nie jest zarąbana tak jak moja. Także nawet jeżeli to nie jest główny problem, to na pewno warto wymienić i tamta już nie nadaje się do niczego. I zupełnym przypadkiem jeszcze paragon znalazłem. Także mogę Wam powiedzieć, ile kosztowała chłodnica, bo przecież nie pamiętam od zeszłego roku. Wydawało mi się, że coś koło 400, ale nie jestem pewien. Jasne, 435 zł. Dobra. No to 435 zł, więc biorę się do roboty. <laughs> Dobra, chwilkę popracowałem i z dobrych informacji jest taka, że faktycznie nie ubyło mi nic płynu. Jest praktycznie, zobaczcie sobie, na fulla. Górę chłodnicy już tutaj rozmontowałem. Kładę się pod samochód, rozpinam dół i działam dalej. Strach pomyśleć, jaki dobry ze mnie mechanik, słuchajcie. Nie spuściłem sobie nawet płynu z chłodnicy, nie? Żeby nie było. Rurka jest tu, z której powinno zlecieć, a siura z tamtego. Niezłe, nie? Zdemontowałem sobie właśnie osłonę. Zobaczcie. I mam takie dwa przemyślenia. Pierwsze to jest to, zobaczcie, co się zbiera.
Na tych osłonach. I powiem wam, że od ostatniego zdjęcia osłony byłem w terenie tylko raz. Także nieźle go tu. A, przepraszam. Przepraszam, przepraszam, źle mówię. Jeszcze była zdejmowana na pewno osłona w serwisie, nie? W związku z tym zakładam, że chłopaki też wytrzepali błoto. Czyli to jest tylko i wyłącznie jeżdżenie po publicznej drodze. Na to wygląda. I druga rzecz, co mi się nasuwa, to dla tych, którzy mówią, że mało jeżdżę w terenie, bo się spotkałem z taką opinią, to tak, z uwagi na mało <laughs> jeżdżenie w terenie mam taką pogiętą osłonę. Zobaczcie, jak z boku ona wygląda. To była prosta linia. <laughs> A tam jeszcze lepiej mam. Pokażę wam. Bo po pierwsza rzecz to odnoszę wrażenie, że intercooler to może trochę nie działać. I chyba pomyślę o kupnie nowego. I zobaczcie tam dalej, jaką mam ładną falbanę na drugiej osłonie. Czyli jeżdżone coś było, zaczepione też było. Nie można mówić, że tu tak w terenie nic się nie działo. No dobra, a teraz muszę przystąpić do odłączenia tych przewodów. To są te przewody od chłodnicy, płynu, tego oleju do skrzyni biegów. To trzeba zdemontować. I chyba z tego co kojarzę, to już ona powinna wyjść w górę. Chociaż nie wiem, czy nie muszę wiatraka jeszcze od wiskozy zdemontować. A tu Wam pokażę taki mój patent. Mianowicie musiałem rozwalić sobie tą osłonkę, bo kiedy grzebiecie w silniku, a macie snorkel, to tu wychodzi Wam taka grubaśna rura, która przeszkadza w wyjęciu tego elementu. I jedynym sposobem, żeby ten jest go sobie tu rozciąć, żeby Wam się zagięło, można było wyciągnąć to do góry. To w żaden sposób nie wpływa potem na działanie, no bo wiadomo, trzyma się tu na dwóch śrubach, a tak jest łatwe do zdjęcia. No to niechcący na to wpadłem już jakiś czas temu. No dobra, pora na ciekawostkę tym razem. Otóż musiałem urwać, oczywiście przy ostatnim, a jak żeby inaczej, przy ostatnim wężyku, który miałem do zrobienia, musiałem łamać ten trzpień z chłodnicy, bo tutaj, patrzcie, jest taka opaska i ona działa, o, na tej będzie widać, działa, kiedy mamy dwa wąsy tu, jeden tu, wtedy ściskamy to kombinerkami i jesteśmy w stanie zdjąć. A tutaj ten wąs się ułamał. I słuchajcie, jak się nie męczyłem, żeby to ścisnąć, nie byłem w stanie w żaden sposób tego zrobić tak, żeby się zdjęło z tego trzpienia. Na szczęście trzpień nie będzie już potrzebny, więc mogłem go po prostu ułamać z chłodnicy. No to zawsze tak jest. Nie wiem, czy wy też tak macie, że jest jakaś jedna mała pierdoła, o którą wam się cała robota wali o dłuższy czas. To jest chyba to, dlaczego mechanicy teraz tyle kosztują, bo jak się mają tak pierdasić z każdym elementem, to wcale się nie dziwię, że im schodzi dużo czasu i dużo roboty na bzdurach.
O, mamy dzioda. Zobaczcie, w jakim ona jest fatalnym stanie. Nie miała prawa działać. Żeby lepiej zobrazować, pokażę Wam to tak. Widzicie, te lamelki się już same z siebie praktycznie wyłamują. I niewiele z nich już jest takich, które działają. No założę się, że ta część to już nic nie funkcjonuje. Nawet sam prześwit przez tą chłodnicę jest mocno, mocno ograniczony. Jak próbuję tu światło zobaczyć, to Wam powiem, że szału nie ma. Ok, góra już poskręcona, jak możemy zobaczyć. Tu mamy wszystko poskładane, wiatraczek jest, wiskoza, obudowa, chłodnica, przewody połączone. Zostały mi jeszcze od dołu te przewody od skrzyni biegów. No i muszę jakoś naprawić ten śmieszny wężyk, który pękł. Właściwie to muszę po prostu jakąś inną obejmę założyć. I na dobrą sprawę będzie to można zalewać. No i okej, przejechałem kilkadziesiąt kilometrów. Samochodzik, pies, ale ziajesz. Sorry, to mój piesek tu w tle. Przejechałem chyba kilkanaście, może kilkadziesiąt już kilometrów i wydaje mi się, że wszystko jest w porządku. Jest obecnie 27 stopni, przynajmniej tyle samochód pokazuje. No i na razie silnik mi się nie grzeje, ale z drugiej strony on też tak potrafił robić, że się nie grzał, nie grzał, a nagle w chwilę robił się bardzo ciepły. Więc czy to pomogło, czy nie, nie wiem. Będę dalej sprawdzał, dam znać. Na dzisiaj tyle. Dzięki, cześć.